Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie zagramy w Wieśka Dziki Gon.
Jejku, jesteś upiorem z Merchogu?
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda.
Przybłęda.
A ja nie przedłużam, widzowie. I lecimy zrobić dzisiaj poboczną, porozmawiać z Lotarem. Ogólnie napiszcie w komentarzu, jak wam działa na Dziwne wam to serduszko, widzowie. Nawet odpiszę wam.
Frejo, zlituj się. Komu ja dom ostawię?
Mogę cię na chwilę oderwać od modlitw?
Możesz. I tak nic nie dają.
Ponoć masz jakiś problem z klątwą.
Ano mam. Patrz. Widzisz ten koński łeb na żerdzi, co tam leży? To...
Nithing, rodzaj uroku. Widziałem już takie. Przynoszą nieszczęście, czasem nawet śmierć.
Ta! Wyryto na nim imię mojego pierworodnego, Tialwe. Gorączkuje z dnia na dzień, słabnie. Boję się, że nim księżyc minie, przyjdzie mi go grzebać. Sam próbowałem odczynić klątwę bez skutku.
Mogę ci pomóc, ale nie za darmo.
Mogę ci pomóc na dwa sposoby.
<laughs>
Po pierwsze, mogę namówić osobę, która postawiła Nithing, by sama odczyniła urok. Albo odbić przekleństwo, wypisując jej imię na żerdzi. Tak czy inaczej muszę wiedzieć, kto za tym stoi.
Ale ja nikomu nie wadzę. Nie znam nikogo, kto by mi źle życzył.
Hmm, a więc śledztwo.
No to śledztwo, patrzymy.
Nithing, potężna klątwa. Na drzewcu wyryte jest imię. Tialwe, syn Lotara. Trop jest świeży. Warto się tu rozejrzeć.
Warto, więc lecimy za tymi śladami. Ja, ja z chęcią ja zrobiłbym, że...
A to co? Kobiecy szal, charakterystyczny wzór i charakterystyczny zapach.
O, to typiara. Dobra. Już Gertrude. Gdzie tu jest kolej? O, tu jest zapach, dobra. My teraz z zapachem perfum podążamy. Dobra, tu jeszcze są perfum, dobra. Więc lecimy za nimi.
Za dużo zapachów. Dalej na nos nie pójdę.
Co z tymi chłopcami z Faroe?
Trzeba popytać o ten szal.
Skarbów szukać?
Powtórz, proszę.
Nie wiem.
Czego tu?
Coś mi się zdaje, że już ich nie zobaczymy. Uwe, czemu tak mówisz?
Jak dorosnę, zostanę kapłanką, bo one nie muszą mieć mężów.
Jak chodzi? Pranie zrobić, patrzę, a woda czerwona od krwi.
Ładna blizna. Chcesz zobaczyć?
Hejże, rzuć no tutaj.
Ile masz lat?
Oprawiał.
To ty jesteś Otchen?
Ja, wy w sprawie mojego syna?
Nie no, na, na razie poszukiwań nie będę robił.
Na razie nie mogę się tym zająć. Bywaj.
Ja miałem porozmawiać o szaliku. Kok, o.
Przybyłeś, tak? Czego chcesz?
Kto nosi taki szal?
Wiesz może, kto nosi taki szal?
Pewnie. Jona, nasza zielarka. Mieszka tam w tej chacie. Ucieszy się, że przyniosłeś jej zgubę.
Mhm.
Tak, bardzo się ucieszy.
Bardzo.
Wypił cygary, palanki, butle rumu, potem wszystko.
Cześć, suko.
Znalazłem twój szal koło domu Lotara i nitting, który tam postawiłaś.
Skąd wiedziałeś?
Miałem tylko podejrzenia, które właśnie potwierdziłaś. Wiesz, że Tialwe stoi nad grobem?
I dobrze, ten bękart nigdy nie powinien był się urodzić. To ja miałam wyjść za Lotara, ja! A on rzucił mnie dla tej flądry, teraz dostanie za swoje. On i jego pieprzona rodzinka.
Zabijesz dziecko z zazdrości? Naprawdę?
Tu nie o zazdrość chodzi, tylko o godność. Dziesięć lat żyliśmy razem. Dziesięć lat! Gotowałam mu, gacie mu prałam, łoże z nim dzieliłam. A on <laughs> rzucił mnie od tak, bez słowa. Cała wieś się śmiała, ale głupia ta Jona, ale się dała. Otóż nie, nie dała się i nie zapomniała.
Chcę, żebyś odczyniła tę klątwę.
Zrobię to, ale tylko jeśli Lotar wyrzeknie się syna i do mnie wróci.
Przekażę mu twoją propozycję, ale chyba już wiem, jaka będzie odpowiedź.
Ja to z daleka takich jak ty rozpoznaję.
Hej!
To chyba taki sam meeting będzie trzeba było Jonie.
Jesteś obcy. Waż swe kroki.
Na pewno.
Ejże!
Lotar.
I jak? Wiesz, kto postawił Nithing?
Twoja stara znajoma.
Twoja stara znajoma, Jona.
Powinienem był zgadnąć. Zawistna suka! Cudze szczęście ją kole. Jak? Odczyni klątwę?
Tylko jeśli wyrzekniesz się rodziny i do niej wrócisz.
Nie. Nigdy. Pozbawiłbym czci żonę i syna. Skazał ich na biedę. Musisz odwrócić urok. Niech ona zginie!
Niech będzie.
Zasłużyłeś może na karę, ale nie taką. Zrobię to.
Bogom niech będą dzięki.
Nie mieszaj w to bogów. To sprawa dwojga ludzi.
Gadają, że na kłopoty nie ma jak Wiedźmin.
I, O, N, A. Aby to była lekka śmierć.
I jak? Udało się?
Udało. Twój syn powinien niedługo dojść do siebie, a i ona umrzeć.
Dziękuję. Stokroć dziękuję. Syn jest najdroższym, co mam. Nie zniósłbym jego śmierci. To twoja nagroda. Zjesz z nami, nim ruszysz w drogę?
Hajsiwo, kurwa!
Nie, jakoś nie mam ochoty.
Prawda, Wiedźmin to o lodowym gigancie gadali.
A jeszcze za, zanim ten, to pójdę, pójdę sprawdzić tą Jonę, co, czy ona już kipnęła, czy co? sześćdziesiąt koronek. Kurwa, co dużo, panie.
Ho! A toporem umiesz machać, a?
Jak Jona już kipnęła? Gdzie jest Jona? Chcę sprawdzić.
Ależ cudeńka.
Ach!
Ciągną tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba z karczmy wynosić.
Hejże, rzuć no okiem tutaj.
Chyba kipnęła już, bo jej nie ma. Dobra, widzowie.
My tu swoje problemy załatwiamy sami.
Robimy teraz...
Nie no, wyścigów nie robię, nie? Teraz bym po prostu porobił te wykrzykniki na mapie.
Dejże!
Nie znaki zapytania, tylko wykrzykniki. Tu na przykład jest jeden. Dlatego tam się tam.
Wypił trzy garnce przepalanki, butlę rumu, potem wszystko zapił winem. A rano
Chociaż tu jest bliżej, dobra, to tam.
bez stęknięcia.
Robimy tą misję z wykrzyknikiem.
Hej, Wiedźminie, mam dla ciebie propozycję.
Jaką?
Co to za propozycja? Jakieś zlecenie?
Mógłbym mieć, gdybyś chciał ze mną współpracować.
Zwykle pracuję sam.
Tym razem opłaciłoby ci się zrobić wyjątek. Poza tym rzadko nadarza się okazja pracy z najsłynniejszym łowcą nagród na północ od Jarugi, z samym Jango Frettem.
Czego jestem ci potrzebny?
I do czego słynnemu Jango Frettowi potrzebny jest Wiedźmin?
<clears throat>
Domyślam się, że sporo podróżujesz. Może natknąłeś się gdzieś na niejakich braci Grossbart.
Nie.
Polujesz na nich?
Tak, niezłe z nich gnidy. Jest ich trzech, a wszyscy mają na koncie po kilka gwałtów i zabójstw. Ostatnio nawet jakiś grób rozkopali. Łatwo ich rozpoznać, bo noszą żółte kapelusze. Na sam ich widok wszyscy zamykają się w domach. Co oczywiście niewiele zmienia, bo podpalać też lubią.
Nie, nie spotkałem ich.
Gdybyś na nich trafił, uważaj. Często już na dzień dobry wbijają człowiekowi nóż w brzuch.
Nie sądzę, żeby próbowali tego z Wiedźminem.
Z nimi nic nie wiadomo. No nic, ruszam niedługo na południe. Tam ich jeszcze nie szukałem. Bywaj, może się jeszcze kiedyś spotkamy.
Może.
Nie ją dzierży, prawda?
Smutna historia braci. To więc tą misję bym teraz zrobił. Akurat się możemy do groty tepnąć sobie. Ale żeby wejść na górę, to będzie nie jeden wyczyn. Chociaż? Tam na górę by trzeba było wejść. No, albo to w grocie. Eee, dobra, ja, ja grotę jednak widzowie, nie? Pierw grotę sprawdzę i dopiero robię ten, bo coś tu jebie.
O, je, je, jeszcze poszukam sobie skarbu przy okazji w wodzie. Już nic nie ma w wodzie, dobra. Toczyć i sobie dalej poprzez jaskinię. Jest jakiś znak nawet. Nie? Cip, cip.
Znowu się spotykamy. To jak? Zmieniłeś zdanie? Zapolujemy razem na braci Grossbart? Dla ciebie to będzie łatwy grosz.
A, możemy pracować razem.
Zgoda, możemy ich poszukać razem.
Świetnie. W takim razie chodźmy. Trafiłem na ich ślad, powinni być niedaleko.
Bo przy okazji sobie itemki poszukam. O, tu jest skrzynka.
Szybciej, razem!
Dalej, dalej!
Podoba mi się, jak giniesz.
Jeb, kończyn śmieć nie ma.
Nieźle nam poszło. Może przez jakiś czas popracujemy razem. Wydaje mi się, że masz talent do tej roboty.
Raz wystarczy. Bywaj.
O, a ja sobie itemki okradnę tych, jakie tu miały. Bo przyda się wszystko Gertrudowi na sel. No, ci poszli se spać, a jednak ten jeden tutaj y, został wy, wyruchany. Dobra. To spierdalam z jaskini. Jedna rzecz zrobiona. Teraz tylko ko kolejne te porobić, widzowie. O, wiedziałem, że czegoś nie zebrałem. O kurwa, dużo. Teleport, dobra. Idziemy do lasu druidów. Na kolejny... O, do dąbu.
Wiedźmin? O, podejdź no tu.
Wołałeś mnie.
Tak, wołałem. Całe szczęście matka natura nie poskąpiła mi łaski głosu. A, nie to co innym. Widzisz, jeden z nas, Egil, nagle zaniemówił. Żadne zaklęcia i eliksiry nie pomagają. Ale ponoć głos mogą przywrócić też silne emocje, przeżycia. Więc myślałem, że może ty... Oczywiście zapłacę. Dam ci świetną kartę do gwinta.
Nie chcę karty do gwinta.
Mógłbym spróbować, ale nawet nie wiem, od czego zacząć. Co, mam go nastraszyć?
O, to, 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 to. Właśnie. Nastraszyć, zirytować. Co zechcesz. Tak długo, jak nie zrobisz mu krzywdy. Egil kręci się zwykle przy świętym dębie. Biedak pewnie zanosi modły o uzdrowienie.
Zrobię to.
To ty jesteś tym milczącym druidem?
Hmm.
No ta, głupie pytanie.
Hmm.
Jakimi metodami próbowano cię leczyć? Podawano ci jakieś eliksiry, zioła?
Hmm.
Nie dość, że niemowa, to chyba jeszcze głuchy. Kiedy straciłeś głos? Możesz mi pokazać na palcach?
Bagera pokazał jebany.
Przyjemniaczek z ciebie.
On nie stracił pewnie głosu. Bywaj.
Widzę, że się nie dogadamy. Bywaj. Rozmowa chyba nic tu nie da. Blaszane garnki mogłyby zrobić dużo hałasu, gdyby tak w nie przyłożyć. Pójdzie spać.
No i spać już. Spać.
Dobra, niech on będzie ten. Teraz znowu zej. Modlisz się, to pana to. Idź spać, kurwa. A nie.
Widzę, że się nie dogada.
Dobrze, idź spać, chuj. Idź spać, tak. Tak. Nie wchodzisz, kurwa, na kamień. No i chuj, wlazł na kamień. Gadzaj druidowi, aż wpadnie w szał. No ale jak ja będę cały czas garki, to nie działa. Trzeba tu. Teraz.
Może jeśli zgaszę mu to ognisko, coś mi powie.
A teraz trzeba zgasić. Zgasiłem ognisko.
Gniazdo os. Może dałoby się je wykorzystać do jakiejś kuracji, szokowej na przykład.
Usiądź sobie, ja ci zgaszę ognisko. Nie ma ognia, śmieciu.
Odczep się wreszcie, ty! O nie, ja. Śluby milczenia. Wszystko na nic! Trzy lata, trzy lata i ani słowa, ani pisku nawet, aż do dziś. Złamałem śluby. Zadowolony?
Wybacz, zostałem oszukany.
Wybacz, zostałem oszukany, myślałem, że...
Buhuhu! Wyrazy współczucia! A teraz zejdź mi z oczu, baranie!
No to wracamy do druida ten. Zajebiste. Kurwie, wkurwiamy chłopa, kurwa, a po czym się dowiadujemy, że cały plan na nic, bo tamten już...
Ha, ha, tu słyszałem, jak wrzeszczał. Świetna robota, Wiedźminie. Oto nagroda, jaką obiecałem.
Nie lubię, jak ktoś robi ze mnie głupka. Zapamiętaj to, bo następnym razem to ty za nie mówisz.
<laughs> Dobra. I widzowie, w tym miejscu dzięki za gra z wami SoWaNoS. Cześć, cześć!